Cześć, nazywam się Irek Krajewski i chciałem dla Ciebie zrecenzować bardzo fajny kurs online, który ukończyłem. To jest Szkoła Wewnętrznego Przywództwa i znajdziesz go na stronie akademia.pl. Kurs jest prowadzony przez Rafała Mazura. I ponieważ chcę, żeby to wideo było dosyć krótkie, ale chcę się podzielić tym, co dał mi ten kurs, to przygotowałem sobie ściągę, żeby pewne rzeczy szybciej wytłumaczyć.
Yo, yo.
Proszę bardzo, ta piękna różowa tablica i tutaj jest parę takich rzeczy. Z jakim problemem się mierzyłem, że zdecydowałem się na zakup kursu i dlaczego było warto? Otóż Ty pewnie masz różnego rodzaju marzenia, tak jak ja mam marzenia, mam bardzo zdefiniowane swoje cele, natomiast założyłem, że niektóre cele rzeczywiście szybko mi idą i szybko udaje mi się osiągać i nie mam problemu z ich realizacją. Natomiast są takie, gdzie czuję jakiś, tutaj napisałem coś, co ja często używam, takie słowo jak opór, ale też gdzieś taki wewnętrzny lęk i coś takiego dziwnego, że wstrzymuję się i nie robię pewnych rzeczy i mijają dni, tygodnie, miesiące. I teraz w sieci jest mnóstwo kursów i pierwsza myśl może być taka, że być może trzeba jakichś nowych kompetencji, czyli brakuje wiedzy. Więc może być tak, że w tej głowie zaczyna się jakiś taki niesamowicie skomplikowany proces myślowy. Najpierw jest w ogóle chaos, no dlaczego tak się dzieje, tu mijają czas, mija, jest jakiś lęk, ja się nie czuję dobrze tak naprawdę i coraz mniej się pewnie czuję z tym, że nie mam tej władzy sprawczej i nie robię pewnych rzeczy. Więc może być chaos, może się pojawiać myśl o tej niewiedzy i takie ogólne poczucie zagubienia. I wtedy ten kurs się świetnie sprawdza, bo cała zasada i wszystko się sprowadza do tego, chociaż ciężko jest to podsumować dosłownie jednym zdaniem, ale bardzo często przy takim zagubieniu wpadamy w taką reaktywność, czyli zasysamy różne rzeczy z świata zewnętrznego i to jeszcze bardziej wzmacnia niepokój w świecie wewnętrznym i jeszcze bardziej wzmacnia ten opór i jeszcze bardziej czegoś można nie robić. Natomiast prawda jest taka, że na koniec dnia liczy się tylko to, co zrobiłeś, tak? I to jest niby proste, tak, że jest punkt A, jest punkt B i od A do B chcemy przejść, B to jest ten cel wymarzony. No, tylko że bardzo często po prostu gdzieś tam krążymy, krążymy przy tych myślach.
Do czego się sprowadza kurs? Do tego, żeby zdefiniować siebie, to co chcesz osiągnąć. Jeżeli masz, tak jak ja, to zdefiniowane już wcześniej, to bardzo dobrze. Natomiast chodzi o to, żeby stworzyć siebie, czyli przyjąć taką postawę i stać się takim człowiekiem, który właśnie osiąga, wykonując codzienne, bardzo proste działania w sposób automatyczny, żeby dążyć do tego punktu B i tam się znaleźć w którymś momencie. I liczy się działanie tu i teraz zdecydowane, czyli bez komplikowania, bez krążenia od punktu A do B gdzieś w jakiejś spiralce, tylko prosta droga od A do B. Tu chcę się znaleźć. I trzeba zwrócić uwagę na postawę. I bardzo dużo jest w kursie informacji, które dostaniesz o tym, jak zbudować właściwą postawę człowieka, który osiąga to, co sobie zaplanował i osiąga to w sposób zdecydowany i szybki, bez jakichś zbędnych wątpliwości i bez zbędnej zwłoki, tylko po prostu działając. Działając, robiąc i podążając do przodu, do przodu, krok za krokiem. Czy tego nie mówią inni? Oczywiście, że masa kursów to obiecuje, natomiast Rafał Mazur na pewno nie słodzi. Na pewno bardzo dużo jest w kursie istotnych informacji odnośnie tego, jak walczyć z tymi rzeczami, jak lęk, opór i reaktywność, przyjmując właściwą postawę. I dostajesz takie narzędzia jak 11 kontrastów. 11 kontrastów to jest takich 11 wzorców postaw, czy negatywnych kontra pozytywnych wzorców, które jeżeli się uczysz i jeżeli zaczynasz zwracać uwagę w codziennym życiu, wykonując swoje czynności, zaczynasz w jakiś sposób świadomie o nich myśleć, to powoli, powoli zauważasz, jaką masz postawę, co w tej postawie nie gra i jak ulepszyć tę postawę, żeby być bardziej tym, którym chcesz być. Żeby usunąć różnego rodzaju takie drżenia, takie wątpliwości, żeby w ogóle usunąć całą tą bańkę, w której gdzieś tam się zamykasz i po prostu być sobą i tworzyć siebie i wręcz pójść w górę coraz wyżej i wzrastać, i wzrastać, wzrastać, wzrastać i osiągać coraz więcej, bo To prawda, że my sami sobie ustawiamy granice i największe granice właśnie są te, które są w naszej głowie. I ja jestem o tym przekonany. W kursie robimy pewne prace domowe i pewne małe rzeczy, które są nazywane małymi zwycięstwami. I one pokazują, robiąc je, ja pokazałem sam sobie, że pewne rzeczy, pomiędzy którymi stawiałem sobie jakąś wymówkę, że one są super proste i ja mogę zrobić coś w parę minut, czy wręcz w parę sekund od razu, bez wchodzenia w jakieś niepotrzebne dywagacje, niepotrzebne gadki z sobą samym. I tych 11 kontrastów oczywiście na początku wartością jest to, że pozwalają sobie z pewnej takiej nieświadomej niekompetencji, nieumiejętności działania, z tego znaku zapytania zrobić coś świadomego, czyli uświadomić sobie, że w pewnych kwestiach nie funkcjonuję odpowiednio i jestem daleki od podstawy, na którą się zdecydowałem i co do której dążę, do postawy człowieka, który rzeczywiście osiąga to, co sobie zaplanował, to, co obiecał, żeby postawił przed sobą pewną poprzeczkę i żeby do niej doszedł, a nawet powyżej. I powoli to staje się świadomą kompetencją, więc ta postawa, to tworzenie siebie staje się ciałem, więc pewne rzeczy ja już zauważam, że niektóre z tych kontrastów są dla mnie absolutnie świadome i już się swobodnie z nimi czuję i bardzo ułatwia mi to działanie. Przede wszystkim dzięki kursowi udało mi się codziennie wziąć się za bieganie albo jiu-jitsu, albo sport, pompki, różnego rodzaju ćwiczenia, raz wytrzymałościowe, raz siłowe, gdzie mamy okres, za oknem w tej chwili jest zima. Nie wiem, kiedy to oglądasz, natomiast normalnie nie chciałbym się wychodzić i rano uprawiać sportu. Ale wziąłem się za to, bo wiem, że mogę i to jest tylko kwestia decyzji, to jest tylko kwestia wymyślenia sobie, co ja chcę mieć i pewnej dyscypliny. I zwykle jest tak, że narzucenie sobie dyscypliny sprawia, że dochodzę do punktu, w którym czuję się na końcu lepiej i czuję się świetnie i jestem zadowolony z tego, co zrobiłem. I o to chodzi. I to później wraca do mnie w postaci tego, że znowuż mam większą pewność siebie tutaj. Tutaj zyskuję nowe, różnego rodzaju umiejętności. Jest tego masa. Dowiaduję się, ten znak zapytania przetwarzam na jakąś nową wiedzę, na jakieś nowe umiejętności, na coś fajnego.
Tego uczy Szkoła Wewnętrznego Przywództwa. Szkoła Wewnętrznego Przywództwa uczy nie bycia reaktywnym, a tworzenia siebie, definiowania swoich granic, podejmowania decyzji, tego, gdzie chcę być, jaki chcę być i daje narzędzia po to, żeby dążyć w tym kierunku. Cóż jeszcze mi się udało osiągnąć? Pewne rzeczy są w trakcie, natomiast udało mi się przebić przez pewne rozmowy, dzwonienie do firm, do osób obcych z, wydawałoby się, skomplikowanymi sprawami. Coś, czego nie lubiłem robić, natomiast teraz to mi idzie dużo łatwiej i dzięki temu w ogóle z nieznajomymi osobami jest dużo łatwiej rozmawiać. Więc sport, więc telefony typu sprzedażowego, lepsze zdefiniowanie siebie w pracy i to jest dopiero początek. To jest dopiero początek, efekty już się pojawiają. Skupiłem się na pracy wewnętrznej i rzeczywiście na takim wyrabianiu dyscypliny jestem zadowolony z tego, co widzę w sobie, bo stać mnie na dużo więcej niż bym chciał, niż wcześniej myślałem, że było mnie stać. Albo inaczej, czuję się po prostu swobodnie z tym, że określiłem sobie wymagania i narzuciłem sobie jakąś dyscyplinę i powoli się staję człowiekiem, który może więcej, bo chcę dla siebie więcej, czyli podnoszę wymagania wobec siebie. I mam nadzieję, że jakiś czas efekty będą jeszcze wyższe. Jeżeli chcesz śledzić różne moje rzeczy, to jedną z rzeczy, którą robię w sieci, to mam taki hashtag jak prosty facet i czasami pewne rzeczy publikuję, więc jeżeli oglądasz to wideo za rok, to będziesz mógł zobaczyć, w którym punkcie jestem za rok od dzisiaj, od grudnia 2019. Dzięki, mam nadzieję, że zainteresuje Ciebie Szkoła Wewnętrznego Przywództwa na akademia.pl. Zapraszam, naprawdę warto. Nie ma tutaj słodzenia, nie ma tutaj gadania o tym, że wystarczy tylko myśleć i manna z nieba spadnie, tylko jest taka prosta, przyziemna praca, zdyscyplinowane działanie, działanie tu i teraz, robienie takich rzeczy, które są konieczne i przede wszystkim zrozumienie tego, jak my funkcjonujemy wewnątrz i jak to się przekłada na robienie tych codziennych kroków. I dbanie o to, żeby robić to dziś, a nie tylko myśleć o przyszłości, która nie istnieje. A już tym bardziej nie wisieć w przeszłości, tylko wziąć odpowiedzialność za siebie i lecieć do przodu. Polecam. Polecam. Dzięki za wysłuchanie tego wideo. Pozdrawiam. Cześć!
Yo, yo.